Jak nastroje po Helsinkach? Pewnie nie najlepsze, ale dzisiaj w naszym magazynie same dobre informacje. Zapraszam na magazyn skrótów Syty Król czwartej Ligi. Czas na drugie z piątkowych spotkań. Rozpoczęliśmy wszystko przy Marymonckiej, a pół godziny później przy ulicy Radomskiej Przysusze. Miejscowy Oskar stanął w szranki z M K S-em Przasnysz. Gospodarze też już pewni utrzymania. Przasnysz tak naprawdę również, ale musiał to jeszcze wszystko potwierdzić na murawie, żeby być stuprocentowo pewnym. No i wzięli to sobie bardzo mocno do serca podopieczni trenera Wojciecha Kortka. czterdziesta minuta, Mieszko Maciejewski, który naprawdę jest w znakomitej formie, jeśli chodzi o końcówkę tego sezonu. Potwierdza to dobitnie, zdobywając bramkę dającą prowadzenie. No a tutaj pan profesor Dominik Lemanek, minuta pięćdziesiąta trzecia. No wielka klasa, wielki spokój Dominika Lemanka, też świetne wyszkolenie techniczne, pokazał to wszystko przy trafieniu numer dwa. Gorąco zrobiło się w ekipie z Przasnysza, tak naprawdę dwie minuty później, bo błyskawicznie odpowiedział Przemysław Śliwiński, wykorzystując dobre zagranie Maksymiliana Fogtmana. Natomiast uspokoił wszystko Mieszko Maciejewski w minucie osiemdziesiątej pierwszej. Już wszyscy w Przasnyszu wiedzieli, że mają utrzymanie. Przasnysz triumfuje w Przysusze trzy do jednego. Zawodnicy K S C Katroszyn walczą o swoje marzenia, a tym głównym marzeniem jest oczywiście awans do trzeciej ligi. Jest blisko, objęli pozycję lidera po efektownym zwycięstwie z Ząbkowią Ząbki, natomiast y, czekała ich również bardzo ciężka konfrontacja przeciwko ekipie dowodzonej przez trenera Bogumiła Bonisławskiego. No i ta ekipa też postawiła naprawdę ciężkie warunki w trzydziestej trzeciej kolejce. Oglądaliśmy znakomitą sytuację właśnie dla podopiecznych trenera Złotkowskiego, niewykorzystana. A tutaj oglądamy już akcję najważniejszą w tym meczu. Lejder zagrywa do Dobosza. Dobosz, mocna płaska piłka. Twarowski efektownie, efektywnie. Wielce prawdopodobne, że Twarowski wysyła Troszyn do trzeciej ligi. Rozpoczęliśmy trzydziestą trzecią kolejkę już w piątek przy Marymonckiej. No i tutaj od razu derby tego obiektu. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, stadion Hutnika, stadion Aktywnej Warszawy. No i tutaj właśnie też swoje spotkania domowe rozgrywają właśnie Hutnicy i zawodnicy K T S-u Weszło Warszawa. dwudziesta siódma minuta, Winiarski centruje w pole karne. Z pierwszym strzałem Bartnika poradził sobie Lodziński, ale już Dominik nie pozostawił żadnych złudzeń bramkarzowi przy dobitce. jeden do zera prowadzi Duma Bielan, która się rozkręcała z, wraz z kolejnymi minutami. Tutaj już akcja z drugiej połowy. Mateusz Bojdziński, wprowadzony nie tak dawno na boisko, wykłada piłkę do pustej bramki, do Tomasza Kupisza. Efektowna akcja dająca podwyższenie prowadzenia, no ale oczywiście K T S Weszło się nie poddawał, K T S Weszło zerwał się do odrabiania strat. Emanuel Obi w sześćdziesiątej dziewiątej minucie obsłużył dobrym podaniem kolegę, potem otrzymał podanie zwrotne, no i tutaj chyba nie najlepsze zachowanie golkipera Hutnika, przepuścił tę piłkę obok bliższego słupka, no i gol kontaktowy dla K T S-u Weszło, ale mamy minutę siedemdziesiątą drugą, Dośrodkowanie powalczył Wojciech Gorczyca. Najlepiej w polu karnym K T S-u weszło, odnalazł się Mateusz Bojdziński do asysty. Młody zawodnik Hutnika dokłada bramkę. Mieliśmy wynik trzy do jednego. No i tutaj jeszcze sytuacja z minuty osiemdziesiątej trzeciej. Traci piłkę Dobrogost. Świetny przechwyt Iwana Orłowa. Tutaj podciągnął tę akcję. Orłow odegrał do Ismaela Bajdu. No i to był gol. Jak się okazało już ostatni w tym spotkaniu. Hutnik wygrywa trzy do dwóch. Kto komu wbije przysłowiowy gwóźdź do trumny? Takie pytanie zadawali sobie kibice Tygrysa Huta Mińska i Józefowi Józefów. Tym gwoździem jest oczywiście spadek do piątej ligi. Bardzo ważny pojedynek. Remis nie urządzał nikogo, tylko i wyłącznie zwycięstwo przedłużało szansę na pozostanie w tych rozgrywkach na kolejny sezon. No i też wielką szansę właśnie stworzyli sobie w minucie siódmej gospodarze. Stanisław Hulidow, znakomite plasowane uderzenie, jeszcze trochę zasłonięty bramkarz Józefowi. jeden do zera dla Tygrysów, znakomite otwarcie tego pojedynku i też piorunująca końcówka pierwszej połowy. Faruk Aktamow, minuta czterdziesta czwarta. Tygrys prowadził już dwa do zera, a tutaj widzimy świetną indywidualną akcję. Faulowany gracz gospodarzy. Sędzia wskazuje na jedenasty metr, ale tutaj nie udało się wygrać tego pojedynku z golkiperem Józy. Cały czas dwa do zera. Przy takim wyniku obie ekipy zeszły na przerwę. Natomiast po zmianie strony oczywiście próbowała cokolwiek zrobić Józefowia, żeby złapać punkt zaczepny. Tutaj doliczony czas gry, udało się, zrobiło się nerwowo, natomiast szybciutko marzenia o wywiezieniu choćby remisu właśnie z Huty Mińskiej w ekipie z Józefowa zabił Kevin Śledź, zabrał piłkę z lewej strony. Jeden z graczy właśnie gospodarzy zagrał do Śledzia, no i Kevin daje szansę jeszcze na utrzymanie Tygrysowi. Z dużym komfortem do swojego kolejnego starcia przystępowali gracze Legionovii, którzy już mają zapewnione utrzymanie od dłuższego czasu tak naprawdę, więc mogli zaprezentować pełnię swoich umiejętności w starciu z Wilgą Garwolin, która tak jeszcze właśnie tego sukcesu, jakim jest utrzymanie, nie mogła obwieścić przed rozpoczęciem tego starcia. Trzeba było jeszcze powalczyć na murawie. Oglądamy sytuację z końcówki pierwszej połowy, tak naprawdę gol przysłowiowy do szatni. czterdziesta piąta minuta, najwyżej w polu karnym wyskoczył Erwin Nowik, no i były właśnie doświadczony gracz między innymi Hutnika Warszawa daje prowadzenie gospodarzom tuż przed przerwą, a teraz oglądamy ciasteczko Dariusza Partyki do Arkadiusza Drapsy. Jeszcze tutaj duży spokój napastnika Legionovii, przełożył na lewą nogę, potem pokonał golkipera, ale tutaj też świetną pracę wykonał Dariusz Partyka, posyłając znakomite podanie bezpośrednio w pole karne. Wilga starała się odgryźć. Tutaj jedna właśnie z nielicznych groźniejszych sytuacji. Gracjan Grot, wyłożenie przed pole karne, ale ten strzał broni bramkarz Legionowia, zwycięża dwa do zera.
No nie można nazwać aury unoszącej się w zeszłą sobotę nad Żyrardowem przyjemną. No i właśnie też w takich warunkach musieli zmierzyć się zawodnicy Mszczonowianki Mszczonów z K S Ursusem Warszawa. pięćdziesiąta trzecia minuta, już właśnie ten etap spotkania, bo powiedzmy sobie szczerze, niewiele działo się w pierwszej odsłonie tego pojedynku, ale w drugiej już nam to wszystko zrekompensowali bohaterowie główni tego widowiska. Najpierw Artur Rawa, świetne uderzenie Artura Rawy, jeden do zera dla Traktorków, natomiast w minucie siedemdziesiątej niezbyt dobrą decyzję podjął Stanisław Rak, wyszedł daleko od bramki, sfaulował przeciwnika. Rzut karny to jeszcze nie bramka, ale wykorzystał z dużym spokojem jedenastkę Łukasz Racis. Remis jeden do jednego i to Mszczonowianka starała się przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Wcześniej jeszcze za drugą żółtą kartkę z boiska wyleciał Adrian Wełpa, stoper Ursusa. No i wykorzystał to zespół z Mszczonowa. Kamil Łojszczyk po podaniu Dawida Jarczaka, doświadczony duet pomocników zapewnia zwycięstwo i utrzymanie Mszczonowiance. Biorąc pod uwagę ciężar gatunkowy, mecz w Makowie Mazowieckim należał zdecydowanie do tych najważniejszych, jeśli chodzi o trzydziestą trzecią serię spotkań. trzydzieści siedem oczek Makowianki, trzy punkty mniej M K S-u Piaseczno, matematyka prosta. Maków zwyciężając zapewnia sobie utrzymanie, natomiast tutaj zwycięstwo M K S-u Piaseczno zrównuje tę ekipę punktami, no i mamy walkę do samego końca, dlatego też widzimy tutaj w szczególności niezwykle zmotywowaną postawę gospodarzy, którzy już tutaj właśnie przed swoimi kibicami chcieli zapewnić sobie utrzymanie. No i wielki krok ku temu zrobił w minucie dwudziestej Tristan Stec, bo to ten zawodnik dał prowadzenie. Przenosimy się do drugiej części tego spotkania. Nie najlepsza interwencja bramkarza M K S-u Piaseczno, błyskawicznie wykorzystany ten błąd, tak to nazwijmy, przez Alvaro Melo, dwa do zera w minucie siedemdziesiątej. No i tutaj jeszcze dzieła zniszczenia dopełnił w minucie dziewięćdziesiątej Maciej Traczewski. Maków zwycięża to starcie trzy do zera. W Błoniu niezwykle ważne spotkanie. Ekipa walcząca o utrzymanie, ekipa walcząca o życie, a więc gospodarze reprezentujący Błoniankę Błonie kontra M K S Mazowia Mińsk Mazowiecki, która cały czas liczy na to, że uda się być może nawet bezpośrednio awansować do trzeciej ligi. Natomiast ku temu zadanie ciężkie, trzeba spełnić kilka warunków, a podstawowy to zwycięstwo na stadionie Błonianki. No i Mazowia napierała, oglądaliśmy też sytuację dla gospodarzy. Mecz ciekawy, sporo właśnie szans po jednej i po drugiej stronie. Oczywiście więcej mieli gracze w niebieskich strojach, ale znakomicie tego dnia dysponowany był Kamil Zapytowski, który co rusz dwoił się i troił w bramce gospodarzy. No natomiast rzut rożny z końcówki tego spotkania. Świetne dośrodkowanie Michała Janoty i bohaterem Mateusz Bienias. Bramka w osiemdziesiątej dziewiątej minucie przedłuża szansę Mazowii.
Musimy się powolutku do tego przyzwyczajać, że to już przedostatnia w tym sezonie błyskawiczna analiza rezultatów trzydziestej trzeciej kolejki. No, kilka bardzo ważnych rozstrzygnięć właśnie jak to na boisku Talentu, gdzie K S C Katroszyn wygrywa jeden do zera i wielce prawdopodobne, że zagra w przyszłym sezonie na wyższym poziomie rozgrywkowym. To jeszcze trzeba będzie dopełnić, ale o tym też za chwileczkę. Też bardzo ważne zwycięstwo Mazowii Mińsk Mazowiecki. Ząbkowia robi swoje w Białobrzegach, wygrywa cztery do zera. No i właśnie takie rezultaty, które dały utrzymania, między innymi mecz Makowianki z M K S-em Piaseczno, czy też właśnie przedłużona szansa Tygrysa Huta Mińska po zwycięstwie domowym z Józefowią Józefów. Zerknijmy na ligową tabelę. Na czele K S C Katroszyn. Dlaczego mówiłem, że już jedną nogą właśnie w trzeciej lidze? No bo właśnie tutaj mamy dwa punkty przewagi, świetne warunki ku temu, żeby domknąć to wszystko jako mistrzowie. Za nimi na drugiej lokacie Ząbkovia Ząbki, punktów osiemdziesiąt jeden, tyle samo ma Mazowia Mińsk Mazowiecki, ale ekipa z Ząbek ma lepszy bilans meczów bezpośrednich i jak na razie to ona zagra w barażu na dzień dzisiejszy. Wiemy już, że mamy oficjalnie kolejnego spadkowicza, Józefowia Józefów na pewno już zagra w przyszłym sezonie w lidze piątej. Jeszcze Tygrys Huta Mińska ma szansę powalczyć o lokatę numer piętnaście właśnie z Błonianką Błonie. O to właśnie, żeby też dać sobie szansę poprzez baraż, który rozegra jedna z ekip i być może uratuje skórę kolejnej drużynie właśnie na co dzień występującej w czwartej lidze. No to zerknijmy, co czeka nas w ostatniej kolejce, czternastego czerwca, sobota, godzina siedemnasta zero zero. Myślę, że ta data mocno zakreślona w każdym kalendarzu sympatyka Syty Król czwartej ligi. Kilka właśnie też rozstrzygających spotkań, no bo tutaj już nie ma kalkulacji, ostatnia kolejka w sezonie. Troszyn kontra Pilica Białobrzegi, a więc walka Dawida z Goliatem. Oczywiście wielkim faworytem K S C Katroszyn, które przed własną publicznością ma szansę przypieczętować mistrzostwo. Mazowia Mińsk Mazowiecki gra z Oskarem Przysuchą. Ząbkovia Ząbki zagra na wyjeździe z Mszczonowianką Mszczonów i właśnie też te wa-, ważne pojedynki na dole tabeli. Tygrys Huta Mińska wybierze się do Garwolina, Błonianka Błonie zmierzy się na wyjeździe z K T S-em Weszło Warszawa, a M K S Piaseczno również jako gospodarz stanie w szranki z Hutnikiem Warszawa. Jak to się wszystko zakończy, no przekonamy się w sobotę wieczorem. Przypominam właśnie, że na kanale R C S Livestream szykowana jest Multiliga, także kilka spotkań naraz będziecie mogli Państwo śledzić, również na bieżąco sprawdzać wyniki. Zapraszamy także właśnie na kanał R C S Livestream, bo tam zorganizowana zostanie ta Multiliga. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, no i zapraszam już za tydzień na ostatni w sezonie magazyn skrótów.